Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Może zacznijmy od naszej natury, od naszych przyzwyczajeń i doświadczenia. Często wiemy, że gdy jest coś przed nami wielkiego może i trudnego do zrobienia, to jest ważne, jak to sobie na początku poukładamy w głowie i w sercu, bo można te same sprawy widzieć bardzo różnie. Powiedzmy, małżeństwo, ktoś powie, pragnę wyjść za mąż, ożenić się, aby być z kimś, aby kochać, aby mieć rodzinę, aby dawać swój czas, aby się dzielić tym, co mam i dostawać może jeszcze więcej. To jest wizja prawdziwa, czy nie? Każdy niech odpowie sobie. A można widzieć, tak jak teraz niejednokrotnie młodzi mówią, a po co wychodzić za mąż, żenić się, to same kłopoty. Tak jest się niezależnym, rodzina, sprzątanie, garnki, mycie. Widzimy ta sama sprawa, jak się zacznie tu i tu, w sercu i w umyśle, tak potem idziemy z tymi konsekwencjami. Można powiedzieć o życiu zakonnym, kapłańskim, misyjnym. Po co tam jechać na misję? Ciepło, gorąco, nie zna się ludzi, jest się obcym, męczy się, głosi się nawet jak największą miłość, to ludzie tak i tak co innego robią, co innego pragną, a można widzieć to jako dar i łaska. Panie, powołałeś mnie, cokolwiek trzeba, gdziekolwiek ja będę, tylko Ty bądź ze mną, pomóż mi, wspieraj mnie, tak jak obiecałeś. Pójdę na koniec świata za Tobą. Ta sama sprawa, a niebo i ziemia. I dzisiaj też słyszymy o dwóch takich przeciwnościach. Z jednej strony ciężar i brzemię, z drugiej lekkie i słodkie. Tylko Pan Bóg może to pogodzić. Również też, gdy mówimy o jakichś ciężarach, szczególnie czymś, co no dzisiaj się ani już nie używa, ani jarzma się nie używa, przynajmniej tutaj w naszych okolicach, czy naszej kulturze, czy brzemię też tak nie zawsze się posługuje tym wyrazem.
Może coś to jest dla nas takiego związanego bardziej z byciem w niewoli, w więzieniu, z ukaraniem, z czymś, co człowiek absolutnie nie chce mieć na swoich ramionach. I też tak to można widzieć, ale nigdy nas nikt nie karze, ani nie wkłada jarzma, ani brzemienia, abyśmy sami się na nie chcieli zdecydować. Na ogół ktoś nas zmusi do tego. A Pan Bóg daje nam ofertę w swojej miłości. Przyjdźcie do mnie wszyscy, weźcie je sami na siebie. To jest cała sztuka wiary i miłości, że Pan Bóg nam oferuje nawet najtrudniejsze rzeczy dla naszego dobra, na końcu dla naszego szczęścia. Ale wy to musicie sami sobie zrobić. Musicie sami zapragnąć i wziąć, aby to nieść. Tak samo jak w tych ważnych życiowych sprawach. My nie boimy się trudnych rzeczy, poświęcenia miłości, ale chcemy, aby to od nas wypływało. Nie chcemy sobie nałożyć tego na samych siebie, że ktoś nam powie, ty musisz tu kochać, ty musisz to zrobić, jak jakiś surowy kierownik w pracy, bo wtedy już czujemy, że to jarzmo jest jakoś niedopasowane i nas uwiera bardziej niż trzeba. No a co nim jest? Bo Pan Bóg mówi o tych trudnych rzeczach, jakby były tak no bardzo proste, to tak jakby sobie założyć, nie wiem, duży worek, który się wydaje z zewnątrz ciężki, a w środku jest pełen cukierków i też jeszcze takich najlepszych, czy jakieś marshmallow, czy ptasie mleczko. Wydaje ogromny, wydaje się ogromny, ale jest nieuwierający i słodki. Tu nie chodzi o słodycze życia w takim fizycznym znaczeniu, ale chodzi o słodkość. Pan Bóg mówi, weźcie na siebie moją miłość z wszystkim, co ona zawiera, z przebaczeniem, z ofiarowaniem się, z poświęceniem, ale i z tym, co Bóg w nią wkłada, że serce nam chce podskakiwać do samego nieba. Też mi się tak nasunęło, będąc na północy przez wiele lat, miałem również psi zaprzęg. Chciałem też zobaczyć, jak to wygląda takie pełne eskimoskie życie, jak ludzie przez tysiące lat tam sobie radzili i dzięki pomocy też Eskimosów, ale też samemu trzeba było dużo zrobić, szło jakoś tego i doświadczyć. A wiemy, że są różne rasy psów, jedne mają takie zalety, inne znowu coś bardziej różnego tam wolą, czy robią, czy mają jakieś takie psie dary. A właśnie dla tej rasy psów północnych jednym z takich no, darów od natury jest to, że lubią pracować i lubią ciągnąć. Nie każdy pies to ma, może nie każde zwierzę to ma, I oczywiście tam się jarzma im nie nakładało, ale był ten harness, była to taka specjalna uprząż do ciągnięcia, to nie takie końskie homonto, ale coś takiego, że przylegało im do piersi między łapami, żeby jak najlepiej i jak najszybciej i silniej mogły pracować. Gdy one to widziały uprząż, to już podskakiwały pod same niebo, że mogą się dorwać do naprawdę ciężkiej pracy przez lody i śniegi, ciągnięcie sań. To nic łatwego, nic przyjemnego, ale im aż te pyszczki się śmiały i do największego zmęczenia były gotowe to robić, nawet jak potem padły na ten śnieg, żeby odpocząć, ale było w nich to takie pragnienie, ten dar przez naturę i przez Pana Boga też pewnie dla tej rasy, aby pracować ciężko i mieć z tego przyjemność i mieć w tym sens i takie spełnienie się, po psiemu, ale spełnienie się. I my też to mamy od Pana Boga. My zrobimy dla miłości wszystko. Byle to było od serca i bylebyśmy też jej doznali. Pan Bóg mówi, w tym ciężarze, w tym brzemieniu, w tym jarzmie jest moja miłość, którą ja ci daję. Odczytaj ją, a zobaczysz, ile błogosławieństwa przyniesie. Mimo tego, że zmęczenie przyjdzie, ale nawet sami wiemy, że jak po udanym dniu, takim szczęśliwym, możemy być wieczorem wykończeni. Siądziemy na fotel, czy już do łóżka się tam położymy, czy rozłożymy w nim, ale z sercem spokojnym i bijącym nam do nowego dnia, aby się spełnił. Ale tu jest właśnie też ta tajemnica, żeby to robić z Bogiem, bo On dopasuje nam ten ciężar, to brzemię, tą uprząż tak, że nas nie będzie dodatkowo jakoś gnieść, a współpracować z nami. My często, gdy nakładamy sobie ciężary, myślimy, nikt lepiej to ode mnie nie zrobi, bo ja znam siebie. Ha. A tu jest sekret, że my nie znamy siebie bez Pana Boga, nam się tak wydaje, bo niejednokrotnie się zdziwimy i zaskoczymy samych siebie. Miało być inaczej, a ja myślałem, ja myślałam, że tak się ułoży. No to jak sobie przygotowaliśmy, tak jak według przysłowia, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Robić to z Panem Bogiem, bo w tym jest ta tajemnica. Też jeszcze taka opowieść mi się przypomina, króciutka, jak to dziecko było z tatusiem na plaży i lepiło sobie taki zamek piaskowy, potem chciało go obłożyć kamyczkami, różnymi tam patyczkami, które znajdywało. Poszło też na wydmę, aby nazbierać trochę drewna i był tam też taki korzeń mały, jeszcze lekko wpuszczony w piasek. Ten malec chciał go wydostać i łopatką podważał i ciągnął i tam coś jeszcze czymś pchał na różne sposoby, aż się zmęczył i przyszedł do tatusia i powiedział: tatusiu, zrobiłem wszystko, ale nie dałem rady wyciągnąć tego korzenia na zamek. A tatuś mówi: wszystko zrobiłeś?
Co w twojej mocy? Tak, próbowałem i z tej, i z tamtej strony, nie da rady tego wyciągnąć. Tata jeszcze raz patrzy, na pewno wszystko zrobiłeś? Dzieciak mówi, a co, tatusiu? Jednego nie zrobiłeś. A czego? Mnie nie poprosiłeś o pomoc, a byłoby załatwione. No tak, że mi nie przyszło do głowy, to choć zrobimy to razem. Taka prosta historyjka. Ale Bóg nam mówi, już wszystko zrobiłeś? Że myślisz, że się nie da, że nie udźwigniesz, nie doniesiesz? A czy mnie poprosiłeś o pomoc? Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie.